Dzień dobry.
Hello, aren't you stylish?
Co za styl.
I'm gonna take off my mask here.
Zdejmę maskę.
Oh, here's your chart right here.
Mam już pańską kartę.
Welcome, JD, right?
JD, zgadza się?
Yes, ma'am.
Tak.
You have a growth hanging from your
Ma pan narośl na
Yes,
ear here, I
uchu od
ma'am.
see.
dawna?
How long have you had that?
Yes, ma'am. Oh, man, over 21 years.
Od 21 lat.
So did anything happen that you feel like triggered it?
Co mogło sprawić, że się pojawiła? Miał pan kolczyki?
Did you have an ear piercing?
I did
Okay.
Owszem, z obu stron.
both sides, but that didn't, it didn't, no, ma'am.
Didn't do anything? And then all of a sudden though, this, how did it start to happen?
Ale obyło się bez przygód? Kiedy zauważył pan tę zmianę?
Like, how did you notice it?
It formed in the front, like a little bump in the front, and then it formed in the back.
Najpierw zrobił się guzek z przodu, a potem z tyłu.
Okay.
So a couple years later.
And back in the front and the back of your earlobe, kind of where the ear piercing was?
W miejscu, gdzie miał pan przekłute ucho?
Yeah.
Tak.
I think that this is keloid, but I'm not sure.
Sądzę, że jest to bliznowiec, ale nie mam pewności.
That's probably one of the more common areas that people grow keloids is on their ears.
Bliznowce powstają najczęściej właśnie na uszach, dlatego pytałam o kolczyki.
And that's why I asked you, about ear piercing and things like that, because usually keloids are triggered by trauma.
Taka zmiana powstaje w wyniku urazu.
They are usually really hard and firm.
Zwykle jest twarda, a u pana zwisa.
The thing that throws me off here is because it's dangling. JD certainly has a fascinating growth.
Fascynujący przypadek. Czy to bliznowiec?
Is this a keloid? Because it is on the earlobe, and also he had a piercing there.
Pojawił się na płatku ucha, który był przekłuty.
There's several things that could make this impossible for me to remove.
Możliwe, że nie będę mogła usunąć tej zmiany.
Is this growth affecting the cartilage of his ear? Is this growth occupying too much of his normal earlobe so that if we remove it, is it going to distort his ear?
Narośl mogła naruszyć chrząstkę ucha, możliwe też, że całkiem zniszczyła płatek ucha. Na razie wiem zbyt mało.
I don't have enough information until I touch it and feel it and see it up close.
Muszę zbadać i dokładnie obejrzeć pacjenta.
I would say this tissue feels like keloidal tissue, and it's almost like I feel like your earlobe, I don't know how it's stretched so much here.
W dotyku zmiana przypomina bliznowiec. Zupełnie jakbym dotykała płatka ucha. Nie rozumiem, jak mógł się aż tak rozciągnąć.
I'll tell you, I've never seen that in a keloid so much.
Nigdy nie widziałam czegoś takiego.
Usually they're really stiff and stuck to you.
Bliznowce są zwykle twarde i mocno przyrośnięte do ucha.
So my main concern here is that I have to remove all the firm tissue, what I think is keloid, but still recreate your earlobe.
Muszę usunąć całą tkankę bliznowatą i odtworzyć naturalny kształt ucha. To wymaga czasu i precyzji.
So that's going to take a lot of delicate work and just time here. There's only one chance to recreate this earlobe in a normal way.
Będziemy mieli tylko jedną szansę.